Dość taki teraz ostatnio medialnie nagłośniony. Chciałem się dowiedzieć, w jaki sposób LOT ma zamiar rozwiązać problem z artystą, jeżeli chodzi o Syrenkę Ustecką, bo kręci się to koło rady, koło burmistrza.
Syrenka. Pan burmistrz.
Umowa była spisana między LOT-em a artystą. Ja bym chciał się dowiedzieć, co LOT robi, bo LOT na razie milczy, my dostajemy baty za LOT.
Mam odpowiedzieć?
Oczywiście, jeżeli pan przewodniczący, proszę.
Jeśli chodzi o dane, no trzeba by pewnie to może jakiś błąd był, a może było to inne sprawozdanie. W każdym razie chcę poinformować, że będzie to umieszczone na stronie LOT-u, bo to jest to, co rozliczamy. Po prostu musimy się odnieść teraz, ponieważ trudny jest bardzo kompromis i pan przewodniczący o tym bardzo dobrze wie, bo z tamtej strony nie ma, że tak powiem, pola specjalnego do rozmów. Mamy swoje informacje różne takie, których nie chcielibyśmy, które mogłyby niekorzystnie świadczyć o tej współpracy. Ja rzeczywiście od niedawna w ten temat wnikam dopiero szczegółowo. Dzisiaj z udziałem, mam nadzieję, przedstawiciela również właśnie samorządu, pana Karasia. Dzisiaj odbędzie się zarząd i przyjmiemy stanowisko, które opublikujemy. No musieliśmy troszeczkę popatrzeć na to z każdej strony. Pamiętajmy, że jest to sprawa nośna społecznie. Nie jest tak, że prawa autorskie tylko jednego sformułowania są nieograniczone. One też mają swoje ograniczenia i w związku z tym chcemy wybrnąć z tego w takiej postaci. Niewątpliwie będziemy apelowali dalej o to, żeby pan Michał Rosa podjął tak jak z nami rozmowy, bo przede wszystkim nie chce w ogóle rozmawiać, więc no, trudno jest szukać kompromisu przy rozwiązaniu tej sprawy. Jeżeli nas się no, ubliża się, powiedzmy, przez swoich pośredników, nazywa nas jakimiś tam w różny sposób, staramy się zachować powagę i jako poważna firma, duża, zarząd LOT-u wspólnie, nie chcę przed, że tak powiem, powiedzieć, bo oczywiście propozycja, że tak powiem, tego stanowiska jest przygotowana, wyjdzie ode mnie, ale nie chciałbym jej ujawniać, póki cały zarząd go oficjalnie przyjmie. W każdym razie no, myślę, że to będzie stanowisko satysfakcjonujące również i władze miasta.
Nie chodzi o satysfakcjonujące władze miasta, chodzi o to, żeby dogadać się z autorem, a nie z władzami miasta, bo to nie władze miasta podnoszą aspekt niewykonania im prawa.
No nie można się z kimś dogadać, jak ktoś nie chce się dogadywać.
Ja pan mi przerywałem w trakcie wypowiedzi, ja bym prosił teraz to, bo powiem tak, sprawa jest i tak nabrzmiała, i tak nabrzmiała, że ja bym chciał, żeby, mówię teraz jako ja, nie jako rada, żeby ten problem był rozwiązany, bo jeżeli nie będzie rozwiązany, ja zgłoszę na wniosek na sesji o tym, żeby miasto odstąpiło od użyczenia pod pomnik terenu dla LOT-u. I to mówię oficjalnie, bo jeżeli nie będzie rozwiązane, ja to nie w tym, bo to jest za krótki czas, ale w miesiącu marcu złożę taki wniosek. Jak Rada przegłosuje, taki wniosek trafi do burmistrza. I to mówię osobiście, bo sprawa mnie już na tyle drażni i odpowiedzi niektórych nawet członków LOT-u, którzy mówią, bo Syrenka stoi, to już mamy ten temat z głowy. Nie, nie mamy tematu z głowy.
Nie mamy. Generalny kierunek jest przecież taki, żeby tą syrenkę w ogóle całość przekazać do społeczeństwu, czyli na ręce władz miasta. I tak chcemy zrobić. Na razie miasto tego nie chce przejąć, bo chciałoby wyjaśnioną sprawę. No i myślę, że jesteśmy blisko tego tematu.
Ja dlatego informuję, że...
Natomiast proszę się nie denerwować, panie przewodniczący, ja powinienem być bardziej zdenerwowany, bo LOT gorzej wypada w tych ocenach niż władze miasta, tak?
No ale władze miasta są też tym słowem, tym całym zamieszaniem ubrudzone, bo nie władze tylko...
Także mam trudno, czasami takie problemy są. Nie jest ubrudzone, nie jest. Jeżeli ktoś brudzi miasto, to na pewno nie działa na jego korzyść.
Ale to też o wizerunku miasta świadczy, że nie potrafimy, LOT nie potrafi dogadać się z tym, ale to już mówię, ja daję miesiąc czasu na rozwiązanie tej sytuacji naszej sprawy.
Powstało pismo, pan je zna i pan widzi, jakie stanowisko pana ten. Tam nie ma pola do kompromisu, tak? Ale będziemy apelować jeszcze też dalej o kompromis i mamy swoją propozycję, przynajmniej przejściową. No dziękuję.
Proszę Państwa, żeby ochłodzić teraz właśnie atmosferę, robimy. Proszę Państwa, żeby ochłodzić teraz właśnie atmosferę, robimy przerwę 5-minutową, 10-minutową. Do tego jeszcze do syrenki. No powiedz pan. O Boże. Ale się was nakręcili.
Panie Przewodniczący, Panie Burmistrzu, cofnąłem się trochę do archiwum. Szanowna Rada dostała w poprzednim okresie taki dokument. Nazywa się to Koncepcja realizacji projektu Usteckiej Syrenki. I proszę, napisane jest w ten sposób. Projekt objęty patronatem burmistrza miasta Ustki, pana Jana Olecha. W związku z tym pytanie mam, panie burmistrzu, bo to również Żeby zamknąć budowę, to nie tylko była syrenka, ale również ten, ja to nazywam katafalk pod nią, bo to nic wspólnego nie ma z tym, na czym ta syrenka powinna komponować tam w otoczeniu tego mola. Tam są głazy narzutowe, tam są głazy mocowane w konstrukcję mola i tak dalej. To mam pytanie, panie burmistrzu, komu pan zlecał wykonanie, czy jest dokumentacja na to i czy w formie przetargu, czy barteru to się odbywało? Kto tą dokumentację widział tego postumentu, nazwę tak ładnie, bo to tragicznie wygląda do tej drobnej syrenki, po prostu to mi przypomina plac czerwony i tam jest takie mauzoleum. Tak to wygląda na dzień dzisiejszy. I tu ja uważam, że po części odpowiedzialność pan burmistrz ponosi, bo tu jest pana patronat. Jak wchodzę w dokumenty po kolei, one są tu pospinane. Nie omieszkam powiedzieć, że tu jest też nadzór ściśle pana burmistrza określony nad tym przedsięwzięciem, począwszy od zbierania pieniążków do zamknięcia tego cyklu. Ale mnie pytanie takie jest nie już o syrenkę, tylko o ten dół.
O katafalk.
I proszę o odpowiedź. Czy ktoś tą dokumentację...
Tak, właśnie chciałem powiedzieć, panie radny, komisja rewizyjna aktualnie obraduje i zbiera materiały z lotu i z miasta na temat właśnie i katafalku, i samej postaci pięknej naszej syreny.
Ale ja tylko formalnie pytam pana burmistrza, czy był wykonany taki dokument, który ogłaszał przetarg na wykonanie tego, prawda? Co byśmy mieli różne formy do wyboru, bo mieliśmy różne formy wyboru syrenki, państwo wiecie. Ale ja nie przypominam sobie o formie wyboru postumentu. I ktoś nas po prostu uroczył tym.
Ależ pan szczególarz.
Nie, to są fakty. To też obrzydza, że tak powiem, cały ten pomnik.
Panie burmistrzu, niech pan w dwóch zdaniach odpowie.
Ten postument. I chciałbym wiedzieć, czy był ogłaszany zgodnie z prawem przetarg, czy nie, czy to forma barteru i czy był projekt wykonany przez miasto. Chodzi mi tylko o te odpowiedzi. Ja już nie mówię, co komisja rewizyjna będzie wchodziła. Dziękuję.
Projekt na postument był naszkicowany przez pana Rosę, który otrzymaliśmy od pana Laskowskiego, mniej więcej jak to ma wyglądać. I został wykonany zapytanie ofertowe, kto taką czynność wykona, łącznie z przeniesieniem pomnika Nepomucena, postawienie postumentu pod pomnik Nepomucena. I projektu technicznego na postument nie robiliśmy, bo nie uważałem to za konieczność. Nie było to jakby integralną częścią pomnika Syrenki, tylko Początkowo miało to być tam, gdzie był Nepomucen. Uważaliśmy, że to jest, nie przystoi na to. I pan Michał Rosa naszkicował, jak mniej więcej ma to wyglądać. I na podstawie tego sami stworzyliśmy dokumentację i zapytanie ofertowe i to zostało wykonane.
No i co pan radny na to? <laughs> Już włączam.
Ja odpowiem prosto. Uważam, każdy grosz publiczny powinien być w formie zamówień publicznych, panie burmistrzu.
No nie musi być akurat.
I zwłaszcza, że to była kwota 25 tysięcy złotych publicznych pieniędzy.
A to nie przewiduje forma ofertowe zapytanie?
Ja rozumiem, jeżeli państwo żeście się zwracali do społeczeństwa o wzór Syrenki, o projekt, był konkurs ogłoszony, ludzie się złożyli i mali, i duży uszczanie, to uważam również sprawa tego katafalku, nie że w zasadzie ktoś gdzieś coś, powinna być też prezentowana jako komplet.
Proszę Państwa, ja muszę zakończyć sprawę, dlatego że dzisiaj ta syrenka to będzie moim zdaniem naprawdę niepotrzebne ciągnięcie tematu.
Dziękuję bardzo.
Będą wnioski z komisji rewizyjnej, zajmiemy się wtedy i nagadamy się tutaj do oporu. Ja na dzisiaj kończę, proszę Państwa, ten temat. Tutaj nic nie głosujemy. Panie Siudek, proszę bardzo i po Pańskim wystąpieniu jednominutowym przerwę ogłaszam.
To bardzo krótko zatem.
Przed uchwałami.
Analizując sprawozdanie działalności LOT, naliczyłem się około takich 20 poważnych zadań, jakich się podjęli w ciągu roku. Być może jest ich o wiele więcej, trudno to by wyróżnić. Syrenka, projekt Syrenki był jednym z wielu zadań. I ja bym chciał, żebyśmy traktowali tą sprawę tak, jak ona ma wartość, bo tak naprawdę tutaj po prostu jest trzepanie piórami.
Czy my ją mamy w tym?
Jest to sprawa cywilnoprawna pomiędzy autorem. Ja wierzę w bardzo wielką mądrość LOT-u i autora, że spotkają się i dogadają się. A tutaj mieszanie Rady Miasta czy burmistrza w takim zakresie, jakim się to miesza medialnie, no uważam za nieuzasadnione i zupełnie szkodliwe. Atmosfera, która narosła wokół tego pomnika, jest nieadekwatna do rzeczywistych zdarzeń, które mają wokół niej miejsce.
Już szukam i pierwszą po przerwie lecimy ją.
Uważam, że jedyną instancją, która jest w stanie to rozstrzygnąć, to nie jest głosowanie i polityczne bicie piany na obradach sesji Rady, tylko po prostu sąd cywilny.
Dobra. O czym mówię? To teraz tutaj nas Przemek tego. Ja przepraszam, ja nie dosłyszałem, bo jestem zajęty inną sprawą. Mamy głosować? Żąda pan głosowania tego? Nie. Tej informacji? Nie. No to dziękuję. Przerwę robimy, a państwo są wolni. A czy się prosimy, dziękujemy za przybycie. Młodzieżowo się wypowiedziałem, przepraszam. Przepraszam za ten młodzieżowy styl.